Dzień dobry, Vlogmas dzień drugi. Zaczynamy!
Baby, when I first saw you, I had a feeling so right. I'd never had such a Christmas Eve. We sang and danced together all night. That morning when you walked me home, we were floating on air. That goodbye kiss that had changed my life. From a single to a pair. On our 1 month anniversary, the mistletoe still hanging on the hallway beam. You told me there's no other one for me. Then you went down naked on one knee. I say yeah, <laughs> yeah, all right. Because it's you, you, you.
Jestem, kochani. Witam się z Wami oficjalnie w drugim dniu Vlogmas. Moja córcia ma właśnie teraz sobie drzemkę. Ja, słuchajcie, zjadłam śniadanko, zrobiłam sobie herbatę w tym przepięknym jakże kubeczku. Uwielbiam ten kubek, to jest kubek z Pepco. I jeżeli chodzi o ten kubek, to słuchajcie, pokazywałam Wam go w moim najnowszym filmie. Linka zostawiam Wam na dole. To jest film z pomysłami na prezenty dla niej, na każdą kieszeń. Tak więc super, słuchajcie, dlatego że znajdziecie w tym filmiku i takie, wiecie, pomysły nieco droższe, nieco tańsze. Każdy, myślę, znajdzie coś dla siebie. Także Pukka otworzyłam dzisiaj na samym początku tego vlogu właśnie kalendarz z herbatką i ją sobie popijam. Jest przepyszna, od razu mi się kojarzy z Londynem. I nie wiem, czy wiecie, jeżeli pijecie, czy macie takie same doznania te herbatki Puki, że wszędzie czuć lukrecję. Moim zdaniem w każdym smaku tej herbatki na koniec, jak już przełykacie tą herbatkę, to czujecie taki posmak właśnie specyficzny lukrecji. Moja mama na przykład nie za bardzo za lukrecją przepada, ja natomiast lukrecję uwielbiam. Także delektuję się herbatką. No ten kubek jest taki piękny. Bardzo się cieszę, kochani, że jesteście z nami w tym vlogmasie, w tym roku. Nie wiem dlaczego, ale jakoś tak bardzo się cieszę na ten vlogmas. Czuję już magię tych świąt, co po niektórzy mówią mi, o matko, ty już czujesz święta. Tak, czuję i już się nie mogę doczekać, kiedy będziemy mieć choinkę.
Wczoraj Krzysiek przyniósł trochę ozdób, to już Wam nie nagrywałam. Będę dozować te świąteczne ozdoby, nie chcę, wiecie, wszystkiego naraz tutaj ustawić, pozapalać, bo wiecie, no chcę się po prostu tym delektować. Sprawdzał też właśnie, czy są wszystkie bombki, światełka, czy działają, także wszystko jest. Na razie większość światełek działa. Na pewno będę chciała jeszcze na zewnątrz jakieś nowe światełka kupić, ale to oczywiście Wam powiem. Kolejna kwestia jest taka, że słuchajcie, Leoś otworzy swoje kalendarze dzisiaj, jak wróci z przedszkola. No i dzisiaj, jak Leoś z Krzyśkiem wrócą, to też będziemy robić pierniczki. W tym roku będziemy robić pierniczki pierwszy raz w Thermomixie, tak, to chciałam powiedzieć, w Thermomixie. Także zobaczymy, jak wyjdą i będziemy robić dwa rodzaje pierniczków. Dzisiaj zrobimy takie zwykłe, natomiast za kilka dni zrobimy jeszcze jedne, chyba takie szwedzkie. I tak, Leoś powiedział, że jego pierniczki będą tutaj, a drugie pierniczki mamy taki piękny, wielki słoik świąteczny. On jest chyba z Pepco, ja go mam co roku i co roku właśnie tam trzymamy pierniczki. Także kalendarze leosiowe będą otwarte, jak już wróci do domku. Słuchajcie, ja dzisiaj jestem mega zakręcona, dlatego że ja po prostu już biję rekordy i to samo mój Krzysiek. Ja całe życie byłam sową, bardzo późno chodziłam spać, jak byłam młodsza, ale też długo spałam. Natomiast teraz przy dzieciach absolutnie długo spać się nie da. Nie ma takiej w ogóle możliwości, żeby się, wiecie, położyć i długo spać. No, a chodzimy późno spać. I od jakichś 2 tygodni zauważyłam, że chodzę po godzinie 12 spać, koło godziny 1 w nocy spać, a od kilku dni, chyba od 3, słuchajcie, po pierwszej. Wczoraj położyliśmy się 10 po pierwszej, autentycznie, a Nel dzisiaj się przebudziła 4:30. Poleżała sobie do 5, po 5 zjadła już mleko. Także ja jestem dzisiaj wywalona w kosmos tak naprawdę, więc jak będę dzisiaj mówić 3 po 3, to bardzo Was przepraszam. Aha, dobra, łyk herbaty. I bardzo często pytacie mnie, co mam na ustach i myślę, że w jutrzejszym vlogu Wam o tym powiem, jeśli nie zapomnę. Na pewno powiem Wam też na Insta Stories, dlatego że odkąd mam na ustach jedną pomadkę, cały czas o nią pytacie. Natomiast dzisiaj mam nowy kolorek, którego jeszcze nigdy nie używałam i to jest seria jedna z moich ulubionych, Maybelline Superstay Matte Ink. Bardzo często Wam mówię o tych matowych pomadkach, one są po prostu nie do zdarcia i wiem, że jest wiele przeciwników i wiele zwolenników, dlatego że przeciwnicy, i to jest fakt, mówią, że bardzo ciężko ją domyć po całym dniu, zmyć jakimkolwiek płynem micelarnym. No mi to jakoś nie przeszkadza, jakoś sobie z tym radzę, natomiast one pięknie wyglądają na ustach, cały dzień na ustach naszych wytrzymują, więc to jest dla nich ogromny plus i to jest właśnie taki kolorek, zobaczcie. No kolor jest moim zdaniem przepiękny. Złapiemy ostrość? Złapiemy ostrość. Kolor wygląda tak i czy ja Wam powiem numerek? Tak.
To jest kolor i to jest numerek. Proszę bardzo. Tak prezentuje się na ustach. Więc bardzo fajnie. Ja lubię teraz ostatnio takie kolory. Jakoś nie wiem, już Wam tyle razy mówiłam, że kiedyś nosiłam fuksje, róże, fiolety, a teraz najlepiej czuję się właśnie w takim kolorze, w brzoskwini, w nudziaku, w takim jasnym, delikatnym różu. Także jeżeli chodzi o te pomadki, to polecam. Też fajna opcja dorzucić do prezentu świątecznego. Dobra, bo się trochę rozgadałam. A, jeszcze Wam pokażę świeczkę, bo też zaczęłam ją palić, tylko trochę mi się kopci. Muszę knot przyciąć i to jest bardzo fajny zapach, dlatego że słuchajcie, ten zapach nie jest w ogóle ciepły, waniliowy, słodki. Jest naprawdę słodki, ale rześki. Pachnie troszkę jakimś takim, wiecie, drinkiem fajnym, lizakami. Naprawdę fajny zapach. Także mało się o nim mówi, a jest bardzo fajny, więc ja Wam go polecam serdecznie. Dobra, teraz najwyższy czas dopić herbatkę, otworzyć kalendarze adwentowe i zrobić sobie kawkę, bo po prostu zaraz normalnie padnę. Jestem w bluzeczce, bardzo często też o nią pytacie, bluzeczka z hajem, bardzo fajna, szkoda, że nie ma więcej, że nie ma z mini, tylko jest Miki, bo jakby było więcej i dostępne, wiecie, różne printy, różne wzory, to na pewno bym wszystkie wykupiła, bo są naprawdę bardzo wygodne i fajnie wyglądają. To Nelcia niech sobie śpi, a ja rozpakowuję kalendarze. No i teraz nie wiem, czy o tym wspominałam, czy nie, ale dzisiaj w nocy Krzysiek jedzie do Czech. Nie wiem jeszcze dokładnie, dzisiaj będzie wiedział, czy będą wyjeżdżać o 2 w nocy, o 1 w nocy, czy o 3. Ja mam jutro endermologię, potem pojedziemy sobie na jakiś lunchik grudniowy, także na pewno Was zabierzemy ze sobą. No i Krzysiek został namówiony, zresztą sam powiedział, że weźmie aparat i coś tam powloguje. No i pokaże nam trochę pięknych Czech. Dobra, słuchajcie, wczoraj jedna z Was mi powiedziała, że do tego podgrzewacza powinien być taki słoiczek jeszcze szklany i faktycznie ja teraz zajrzałam i on był, słuchajcie, tak wsadzony, że ja go wczoraj nie zauważyłam. Także taki słoiczek był w jedynce do tego tea lighta, a teraz szukamy numerku 2. Kompletnie nie widzę. <laughs> Dobra, jest dwójeczka. No i słuchajcie, pod dwójeczką mamy kolejny tea lightcik, taki jaśniutki, zaraz powącham, <laughs> sprawdzę, jaki to zapach i Wam powiem. No i patrzcie, jak to uroczo wygląda. Zapach to Snowflakes Cookies. Proszę bardzo. No dobra, to teraz herbatka od Cup & You. Już ją widzę tutaj, dwójeczka jest. I mamy herbatkę Mleczna Droga. No dobra, i otwieramy kalendarz ASOS. Szukamy dwóje. Uuu, nie trzeba było szukać. Dwójeczka jest tu i jest duża.
Uwaga, uwaga. Otwieramy dwójeczkę. No słuchajcie, cieszę się jak dziecko, piękniej być nie mogło. Różowa wet brush. Zobaczcie na ten kolor. Uwielbiam wet brush. Miałam już kiedyś większą wersję, wersję pomarańczową i byłam bardzo zadowolona. Także wczoraj taki żel do wyprysków od Origins. Dzisiaj mamy wet brush ASOS. Póki co na plus. Słuchajcie, herbatki to ja sobie będę piła, ale te wszystkie rzeczy z kalendarza adwentowego muszę sobie znaleźć jakiś koszyczek albo pojemniczek i wszystko przez te 24 dni sobie tam wrzucać. Także muszę zaraz znaleźć sobie jakiś koszyczek na to. No dobra, to podmieniamy tego Tea Lighta i wkładamy tego czerwonego. No dobra, to jeszcze kalendarz od czwartej strony. Dzisiaj nie mam pomocnika Leosia. <laughs> Dzisiaj muszę radzić sobie sama. No dobra, uwaga, szukamy dwójeczki. No dobra, kochani, mam dwójeczkę. Proszę bardzo, każdy może sobie przeczytać, co tutaj jest napisane i otwieramy. Tam, da, da, dam, kochani, patrzcie na to, jaka super skarpeta. Skarpeta świąteczna na Mikołajki można tu coś wrzucić na 6 grudnia. Także na pewno wykorzystam. Wydaje mi się, że wykorzystam. I wrzucę tutaj komuś upominek. Super! OMG, kochani, właśnie przed chwilą był u mnie kurier. Patrzcie tylko na to. Na kartonie było napisane, że jest to kalendarz adwentowy. Proszę bardzo, święta pełne niespodzianek od pasażu Tesco. To jest największy kalendarz, jaki miałam. Słuchajcie, przez wszystkie lata, przez każdy vlogmas nie było większego. Zobaczcie, jaki on jest ogromny, jak ja się cieszę, także musimy nadrobić dwa okienka z dzisiaj i z wczoraj. Dziękuję bardzo, pasaż Tesco, ale sprawiliście mi niespodziankę, tyle radości i na pewno umilicie mi odliczanie do świąt. Także taka niespodzianka dzisiaj, kompletnie się nie spodziewałam. Przepiękny jest ten kalendarz, zaraz go sobie postawimy fajnie i otworzymy od razu jedynkę i dwójeczkę. Albo nie, otworzymy na koniec tego vloga. Potrzymam Was trochę w niepewności. Tak, tak zrobimy. Przyodziała sobie mamusia opaskę, a tu jest księżniczka, bo słuchajcie, księżniczka się już obudziła. Fajna opaska? Co myślisz, kochanie? Fajna? Ładnie mama wygląda w takiej opasce. Lecimy się przebierać teraz. Pobawimy się troszkę, prawda?
<laughs> Słuchajcie, Nelcia tak zaczęła teraz rozmawiać, że nie macie pojęcia. Cały czas rozmawia. I tylko tata, baba, tata, baba, ale mama to już nie powie. <laughs> No, a ja sobie założyłam opaskę. Tak mi się po prostu dzisiaj zachciało, nie? No, co tu jest? Powiedz hejka! Hejka wszystkim! Hejka wszystkim, to ja! Dobra, lecimy się przebierać. I co? I się pobawimy troszkę, tak, Ponczuszku? Tak? Mua! Moja kochana perełeczka.
You, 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 you.
Kochani, u nas zabawa pełną parą, <laughs> bawimy się z Nel, u Leosia w pokoju i w sumie chwilowo też u Nelci. Dzisiaj byli już panowie majstrzy, także będzie już wszystko zaraz niedługo ruszało, tak? No i jest teraz <laughs> Boże, muszę zdjąć tą opaskę chyba, bo wyglądam dość głupio. No i słuchajcie, teraz będziemy się zastanawiać nad tym, czy iść na spacer, czy nie. Powiem wam szczerze, że nie za bardzo nam się chce, no bo pogoda jest beznadziejna, jest bardzo, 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 bardzo zimno, także rozkminy trwają, a my bawimy się dalej, tak? Bawimy się dalej.
You know that it's you, you, you. Everybody knows it's you, you, you. You. 10 years on, it's Christmas Eve again. I am waiting about to hear from my
Kochani, dzisiaj chciałabym Wam polecić coś dla maluszków już od 4. miesiąca. Przepyszne kaszki organiczne z rewelacyjnym składem. Mamuko. Jeżeli maluszek jest malutki, to robimy samą taką kaszkę, ale możecie absolutnie dodawać tutaj wszystkie owoce, jakie chcecie. Jakieś dżemiki, nie wiem, cokolwiek tylko lubicie. Ja na przykład robię z awokado, z banankiem, Nel bardzo lubi z jabłuszkiem, także mamuko, organiczne kaszki, mega pyszne, także polecam serdecznie. Tata, tata, tata zaraz przyjedzie, Nelcia. Tu Nelki zabawki, tu Leosia, słuchajcie. O, patrzcie na artystkę. Mogłabyś trochę poraczkować do przodu, hej. A nie się tak zasiedziałaś. Nel? Tak. Hejka, Leoś! <laughs> Cieszysz się? Otwieramy kalendarze? Super. No dobra, proszę bardzo. Szukamy teraz dwójeczkę. Widzisz gdzieś? Gdzie jest?
Brawo.
Jest? Super. To co otwieramy?
Tak.
Dobra.
Na oknie.
Jezus.
Uuu, super!
Księżyc.
No dobra, wczoraj mieliśmy samochód. Szukamy dzisiaj, co by nam się tu trafiło. Masz dwójeczkę? Dobra.
Nagraba.
Okej.
Tutaj jest, dobra.
Dobra. Uwaga, uwaga, co to dzisiaj je... Uuu.
Znowu.
Ja.
To są sanie.
Sanie Mikołaja chyba.
Zaraz sprawdzimy, do czego będą nam służyć.
Mhm.
Okej, mamy, słuchajcie, przyprawki do piernika. Krzysiek po prostu zaszalał i kupił aż 4 opakowania. Któraś z Was mi pisała, że w Thermomixie możemy zrobić przyprawę do piernika, no ale jak nie mamy składników typu pewnie jakieś tam goździki, imbiry i te inne rzeczy, no to posiłkujemy się gotowcami.
Cześć wszystkim. Zaczynamy właśnie robić pierniczki. Tylko bez lukru. Cześć, cześć.
O, jest i Krzysiek z aparatem. Słuchajcie, jak ta mgiełka pięknie pachnie, ja się właśnie wykąpałam. Zaraz zmyję sobie makijaż. Użyłam super balsamu, zaraz zresztą Wam pokażę. I ta mgiełka pięknie pachnie, zobacz.
Mhm.
Mega zapach. Także, no bo Krzysiek robi właśnie pierniczkę, ja skorzystałam z okazji, szybko wskoczyłam do wanny, się wykąpałam i to jest po prostu sztos.
Ale u mnie zaraz będzie pachnieć pierniczkami.
Okej, a najpiękniejszy kobiecy zapach, o, jak on pięknie pachnie, to jest In the Stars, również z Bath and Body Works, rewelacja.
Dobra, Thermomix wyrobił nam wszystkie składniki, wymieszał, zrobiło się fajne ciasto, zawijamy w folię i wkładamy do lodówki na 15 minut.
Słuchajcie, kochani, pierwszy raz coś takiego nam się zdarzyło. Spójrzcie na to, to jest jakaś masakra, to jest jakaś załamka. Coś nie wyszło z ciastem. Także fail po prostu roku, nic z tego nie będzie, nic z tego nie wyszło. Jedynie, zobaczcie, nawet nie da się tego ciasta podnieść, ono jest chyba po prostu za miękkie.
Mhm, nie wiem dlaczego.
I nie mamy pojęcia dlaczego. Zawsze robimy pierniczki tradycyjną metodą i zawsze nam rewelacyjnie wychodzą co roku. Także słuchajcie, nic z tego nie wyszło. Nie wiem, wrzucimy kilka tych pierniczków, ale wydaje mi się, że chyba zrobimy tradycyjne pierniczki z przepisu z tego, co robimy co roku, bo no, patrzcie na to w ogóle.
No dobrze, Leoś, tylko mocniej.
Jakaś tragedia w ogóle.
O, Leoś, serduszko robisz?
Tak.
O, zobaczymy, jak mama zrobi.
A pistolet o tu.
No dobra, no i weź to teraz odklej.
Właśnie coś jest nie tak.
Coś jest nie tak z tym ciastem. Zobaczcie. Nic z tego nie będzie. Zobaczcie na to. Krzysiek upiera się, żeby to upiec, ale ja wam powiem szczerze, że ja tego absolutnie nie widzę.
A to nasze zarąbiste pierniczki. Krzysiek spróbował, ugryzł i powiedział nie, i wypluł do kosza. Także a ten, patrzcie, jaki umatko.
Nie no, jeszcze zobaczymy, no. No bo się złączyły dwa.
Nie, nie ma opcji. Pieczemy po prostu sami pierniki.
No zobacz, serduszko bardzo ładne.
No ładne, ale jak ugryzłeś i wyplułeś, to znaczy, że nic z tego nie wyszło.
Nie wyplułem, no tylko...
Także słuchajcie, no niestety. Tak się zakończył dzisiejszy vlogmas, niefortunnie. Będziemy piec normalnie, no nie te co w zeszłym roku i co 2 lata temu.
Tak.
No dobra, kochani, na sam koniec tego nieszczęsnego pieczenia, bo już jest dość późno, otworzymy sobie jedyneczkę z wczoraj i otworzymy sobie dwójeczkę. Gdzie jest dwójka? Gdzie jest dwójka? <laughs> Jest tutaj dwójka. Dobra, wyjmę jedynkę i dwójkę i otwieramy. Dobra, kochani, już Wam pokazuję. Pod jedyneczką kryła się taka piękna przypinka. Zobaczcie, śliczna jest. A pod dwójeczką coś, co tygryski lubią najbardziej. Basia, Basia, krem orzechowy chrupiący. Orzechy ziemne, sól, nic więcej. No ekstra, powiem Wam, że kalendarz zapowiada się rewelacyjnie.